Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy ekspresowy pasztet z grzybów dziadka. Jest to smaczny pasztet i łatwy w przygotowaniu. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowywania tego pasztetu. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Por już mam pokrojony, serki odkładam na bok. Mięso sobie zmieliłam w maszynce do mięsa, jest to łopatka. Świeże grzyby drobno pokroję. Po pokrojeniu grzyby przekładamy na patelnię. Grzyby musimy podsmażyć. Dodaję do nich plaster masła. Taki. Do tego sól do smaku i odrobina pieprzu. Do tego pół szklanki wody i podsmażamy. Ja grzyby na kilka minut przykryłem, tak więc teraz odkrywamy. Ależ piękny zapach. Teraz mały ogień. Podsmażamy, aż płyny odparują. Tu już prawie płynów nie ma, jeszcze chwileczkę. Niech one dobrze się odparują. Grzyby przekładam do miski. Patelnię opłukałam pod bieżącą wodą i teraz ponownie plaster masła. Może być nawet taki troszkę większy. To będzie łyżka masła. Do tego cały por. Całość doprawiam solą i pieprzem. Por mieszamy i podsmażamy do momentu, aż całkowicie zmięknie. W razie konieczności dodajemy jeszcze odrobinę masła. On jeszcze nie jest miękki, a płyny odparowały, tak więc dajemy masełko. Do grzybów dodajemy podsmażony por. On jest bardzo mięciutki. Ponownie na patelnię przekładam plaster masła. Do tego nasze mięso. Mięso doprawimy solą i pieprzem. Do tego trzysta gramów serków. Mieszamy. Dolewamy odrobinę wody. Kiedy już masa jest prawie płynna, zakręcamy gaz i mieszamy do momentu, aż te serki się rozpuszczą. Mięso już jest pięknie podsmażone. Całą tą masę przekładamy do naszych grzybów. Przepis jest bardzo stary i bardzo smaczny. Wszystko dokładnie mieszamy. Masa musi być ciepła, aby ją wymieszać. Tu nic nie może być zimne. Wykonuje się go bardzo szybko. Podsmażamy, mieszamy. No i mamy pasztet.
Teraz należy go spróbować. Na pewno muszę dodać soli i muszę dodać pieprzu. Mieszamy. Póki pasztet jest ciepły, nakładamy go do słoiczków, pojemników i odłożymy do całkowitego ostygnięcia. Następnie pasztet przechowujemy w lodówce i od razu go zużywamy. Pasztet gotowy. Pasztet trzymałam w lodówce, proszę, tak wygląda. On jest gęsty, zobaczcie. Tak więc możemy smarować pieczywko. Jest wspaniały, naprawdę. Pasztet przechowujemy w lodówce do momentu, aż go zużyjemy. Miesiąc, dwa, trzy, nic się z nim nie dzieje. Można go śmiało jeść. Jest gęsty, proszę zobaczcie, już Wam pokazywałam. No i pora go spróbować. Pięknie pachnie. Hmm, hmm, hmm. Czuć świeże grzyby, naprawdę. Mm. Wyczuwalne są delikatnie grzyby. Grzyby świeże, bo tu nie ma suszonych. One są delikatne i wyczuwalny jest por. Mięso gdzieś, gdzieś uciekło w tym pasztecie, tak więc go nie czuć. Ten pasztet jak jemy, mamy wrażenie, że jest tylko z grzybów i pory. Jest bardzo smaczny. Mięso uzupełnia nam całość, tak więc się wszystko pięknie razem komponuje. Polecam Państwu przepis. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.